Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Expert i zapraszam was na kolejny po prawie dwuletniej przerwie odcinek Canal Minus Niebieskiego. Od razu mówię, że odcinki tego spin-offu będą pojawiały się na moim drugim kanale, czyli na Expert 2. Dlaczego postanowiłem przenieść tą serię na dwójkę w zeszłym roku? Gdy wypuszczałem odcinki z tych wszystkich spin-offów, nie pojawił się ani jeden odcinek niebieskiego, bo po pierwsze nie miałem pomysłów na odcinek, a po drugie ostatni odcinek niebieskiego z października 2018 roku no nie zebrał najlepszych ocen, także jakiś tam niesmak się jednak wdał. Co prawda nie wystartowałem jeszcze oficjalnie z nowymi odcinkami pozostałych spin-offów, ale ten odcinek pojawia się teraz ze specjalnej okazji. Dlaczego? Już tłumaczę. Otóż 11 sierpnia 2000 roku wystartował pierwszy kanał sportowy telewizji Polsat, czyli Polsat Sport. I dzisiaj tego samego dnia 2020 roku kanał ten obchodzi 20 lat i z tej okazji chciałbym przytoczyć 20 imprez sportowych emitowanych przez tą stację. Także nie rozgaduję się już zbytnio, tylko przechodzę do tematu. Numer 20. Polsat Boxing Night. Gala boksu tworzona i transmitowana przez Polsat Sport od 2009 roku. Niektóre walki z tego wydarzenia można było zobaczyć również na antenie telewizji Polsat, a także Polsat Sport Fight. Walki były transmitowane głównie w soboty, co niekiedy wiązało się z tym, że na antenie Polsatu rezygnowano z emisji premierowego odcinka programu Twoja twarz brzmi znajomo, a także innych programów telewizyjnych. Numer 19. Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej mężczyzn 2007. Impreza transmitowana przez Polsat Sport od 19 stycznia do 4 lutego 2007 roku. Czyli można powiedzieć, że kanał sportowy Polsatu pokazał każdy mecz, w tym finał. Dwa z nich, czyli mecz o trzecie miejsce i finał, mogliśmy zobaczyć na antenie Polsatu. Gospodarzem imprezy były Niemcy i to właśnie oni zostali mistrzem świata. Wicemistrzostwo zdobyła Polska, a brązowy medal zdobyła Dania. W zawodach wzięły udział w sumie 24 drużyny. Numer 18. Wimbledon. Dokładnie nie jestem w stanie określić, kiedy we wcześniejszych latach mogliśmy zobaczyć Wimbledon na antenach sportowych Polsatu, lecz pewne jest to, że Polsat uzyskał prawa do transmisji gdzieś w pierwszej dekadzie XXI wieku. Transmisje z meczów polskich zawodników były pokazywane na antenie Polsatu Sport, a pozostałe mecze na antenach Polsatu Sport Extra i Polsatu Sport News. Numer 17. Diamentowa Liga. Zawody lekkoatletyczne organizowane od 2010 roku na antenie Polsatu Sport zawitały na samym początku swojego istnienia. Diamentowa Liga zastąpiła Golden League. Składa się ona z co najmniej 12 mityngów.
Zawody odbywają się w Chinach, USA, Europie i Dosze. Do 2016 roku za pierwsze miejsce otrzymuje się 4 punkty, lecz od 2016 roku 10 punktów, a w finale punktacja każdego miejsca jest podwajana. Wygrywa ten zawodnik, który zgromadzi najwięcej punktów i otrzymuje diament o wartości 80 tysięcy dolarów. Numer 16. Liga Europy UEFA. Na antenie Polsatu Sport była transmitowana w latach 2009-2012 i ponownie od 2018 roku. Rozgrywki były znane wcześniej jako Puchar UEFA. W tym wydarzeniu biorą udział drużyny piłkarskie zajmujące najwyższe lokaty w szczeblach pucharu swoich krajów, z wyjątkiem drużyn, które biorą udział w Lidze Mistrzów. W zawodach w sumie biorą udział 194 drużyny. Numer 15. World Games 2017. Impreza sportowa, w której uwzględniane są dyscypliny nieolimpijskie, jest organizowana co 5 lat i to właśnie w 2017 roku gospodarzem została Polska, a konkretnie Wrocław. Odbywała się ona przez 10 dni, od 20 do 30 lipca i każdy z tych dni był transmitowany przez Polsat Sport. World Games 2017 liczyła aż 3214 zawodników i 102 reprezentacje. Kolejna taka impreza będzie miała miejsce w 2022 roku w Birmingham. Numer 14. Mistrzostwa Europy U21 w piłce nożnej 2017. Mistrzostwa Europy w piłce nożnej z udziałem graczy, którzy ukończyli najwyżej 21 lat, różni się od zwykłych Mistrzostw Europy odstępem czasu, albowiem wersja U21 jest organizowana co 2 lata. Ta z 2017 roku była transmitowana na Polsacie Sport, bez zbędnych kanałów, na spółkę z głównym Polsatem. Impreza ta odbyła się w dniach 16-30 czerwca 2017 roku w Polsce, lecz jednak nasza reprezentacja nie wyszła z grupy z jednym punktem. Mistrzem Europy U21 zostały Niemcy, pokonując Hiszpanię 1-0. Numer 13. Liga Światowa w piłce siatkowej. Obecnie impreza ta istnieje pod nazwą Liga Narodów, lecz i transmisje na antenach sportowych Polsatu sięgają jeszcze starej nazwy, a konkretnie lat 2007-2017. Zawody te były organizowane co roku, a mecze rozgrywały 32 drużyny. W całej historii Ligi Światowej najwięcej zwycięstw odniosła Brazylia, bo aż 9. Ostatnią reprezentacją, która wygrała te zawody, była Francja. Numer 12. Mistrzostwa Świata w piłce siatkowej mężczyzn 2006. Mundial siatkarski był organizowany w 2006 roku w Japonii od 17 listopada do 3 grudnia. Wtedy prawa do transmisji posiadała Telewizja Polsat i mogliśmy zobaczyć poszczególne mecze nie tylko na antenie Polsatu Sport, ale i również na antenie zwykłego Polsatu. Wtedy w zawodach udział wzięły 24 drużyny i rozegrano 104 mecze. Mistrzem świata wtedy została Brazylia, pokonując Polskę 3-0.
Numer 11. Mistrzostwa Europy w piłce siatkowej kobiet 2003. Impreza ta trwała w dniach 20-28 września 2003 w Turcji. Udział wzięło 12 drużyn i rozegrano 38 meczy. Mistrzem Europy została reprezentacja Polski, która pokonała Turcję z wynikiem 3-0. Numer 10. Wyścigi Formuły 1. Polsat Sport zaczął transmitować wyścigi Formuły 1 praktycznie od rozpoczęcia kariery Roberta Kubicy, czyli od 2006 roku. Niektóre wyścigi mogliśmy zobaczyć na otwartej antenie Polsatu. Obecnie Formułę 1 możemy oglądać na antenie Eleven Sports, ale niedawno pojawiła się informacja, że niektóre wyścigi ma ponownie transmitować Polsat. Transmisje te już nie mają miejsca. Numer 9. Mistrzostwa Europy w piłce siatkowej mężczyzn 2009. Impreza sportowa odbywająca się od 3 do 13 września 2009 roku w Turcji. W zawodach wzięło udział 16 drużyn i rozegrano 46 meczów. Mistrzem Europy została Polska, ogrywając Francję z wynikiem 3-1. Trzecie miejsce zajęła Bułgaria, pokonując Rosję 3-0. Numer 8. Liga Mistrzów UEFA. Rozgrywki w piłce nożnej, które rozgrywają się od 1992 roku. Udział biorą kluby piłkarskie, które są mistrzami każdego europejskiego kraju, czyli w sumie 32 drużyny. Jeden sezon Ligi Mistrzów jest rozgrywany od jesieni jednego do wiosny drugiego roku. Najwięcej zwycięstw odniósł Real Madryt, bo aż 13. Polsat miał prawa do transmisji w latach 2000-2006, a następnie pojedyncze mecze z każdej rundy w latach 2009-2012, gdyż w tym okresie prawa do transmisji posiadał Canal Plus. Polsat jest ponownie właścicielem praw do transmisji od 2018 roku i do tego zostały utworzone dwa nowe kanały Polsat Sport Premium. Numer 7. Mistrzostwa Świata w piłce siatkowej mężczyzn 2014. Impreza rozgrywająca się od 30 sierpnia do 21 września 2014 roku, organizowana w Polsce. W imprezie udział wzięły 24 drużyny i rozegrano 103 mecze. Mistrzem świata została Polska, pokonując Brazylię 3-1, natomiast trzecie miejsce zajęły Niemcy, pokonując Francję 3-0. Prawo do transmisji posiadała telewizja Polsat i był to najsłabiej oglądany mundial od lat. Dlaczego? Już tłumaczę. Słoneczna Stacja zakupiła prawa za 15 milionów euro. Po rezygnacji PKN Orlen postanowiono zakodować wszystkie mecze z wyjątkiem meczu otwarcia i finału, który być może również nie zostałby wyemitowany, gdyby Polska nie weszła do finału. To jakże odważne posunięcie rozwścieczyło polskich kibiców i zaczęli wzywać do bojkotu telewizji Polsat w sieci. Swoje niezadowolenie wyraził również prezes WOŚP Jerzy Owsiak, który w liście do TVP wyraził żal, że telewizja publiczna nie wykupiła praw do transmisji. W ramach protestu wobec kodowania meczów przez telewizję Polsat, trener reprezentacji Bułgarii Płamen Konstantinow odmówił udzielenia wywiadu.
Numer 6. Mistrzostwa Świata w piłce nożnej 2002. Mundial piłkarski rozgrywający się w dniach 31 maja 30 czerwca 2002 w Korei Południowej i Japonii. W imprezie udział wzięły 32 drużyny i rozegrano 64 mecze. Mistrzem świata została Brazylia, pokonując Niemcy z wynikiem 2-0. Na trzecim miejscu uplasowała się Turcja, pokonując Koreę Południową 3-2. Mecze na żywo transmitował Polsat Sport, lecz z powodu dosyć niekomfortowej pory mecze były retransmitowane na antenie Polsatu po południu i późnym wieczorem. Był to pierwszy mundial transmitowany przez Polsat w całości. Numer 5. Mistrzostwa Świata w piłce siatkowej mężczyzn 2018. Tutaj sprawa ma się nieco lepiej, albowiem w 2018 mogliśmy zobaczyć więcej meczy na mundialu siatkarskim. Wtedy mecze mogliśmy zobaczyć zarówno na antenach Polsatu, jak i na antenie TVP1. Impreza odbywała się od 9 do 30 września 2018 roku w Bułgarii i we Włoszech. Udział wzięły 24 drużyny i rozegrano 94 mecze. Wtedy Polska obroniła tytuł Mistrza Świata, pokonując Brazylię 3-0. Trzecie miejsce zajęły Stany Zjednoczone, pokonując Serbię 3-1. Numer 4. Puchar Świata w piłce siatkowej. Impreza sportowa rozgrywana co 4 lata regularnie od 1965 roku z wyjątkiem 1973 roku. Zwykle w tych zawodach udział bierze 12 drużyn, a odbywają się one w okolicach jesieni. Pierwszym gospodarzem Pucharu Świata była Polska, jednak nasza drużyna uzyskała najwyżej drugie miejsce. Numer 3. Mistrzostwa Europy w piłce nożnej 2016. W 2016 roku prawa do transmisji Mistrzostw Europy w piłce nożnej wykupił Polsat, lecz odbyła się ona na zasadzie: chcecie Mistrzostwa Europy Polsat Sport? Proszę bardzo! Macie Polsat Sport 2 i Polsat Sport 3 za dodatkową opłatą. W ten sposób telewizja Polsat potraktowała polskich kibiców, ale to nie jedyny krok, gdyż na platformie cyfrowy Polsat zostały zakodowane niemieckie kanały Das Erste i ZDF, które również posiadały prawa do transmisji. W każdym razie impreza odbywała się we Francji od 10 czerwca do 10 lipca 2016 roku. Udział wzięły 24 drużyny i rozegrano 51 meczów. Tytuł Mistrza Europy otrzymała Portugalia, pokonując Francję 1-0 po dogrywce. Trzecie miejsce zyskały Niemcy z Walią. Polska odpadła w ćwierćfinale, gdzie toczyła się bardzo wyrównana walka z Portugalią, lecz zakończyło się to wygraną naszych rywali w rzutach karnych z wynikiem 5-3. Numer 2. Mistrzostwa Świata w piłce nożnej 2006. Wtedy Mistrzostwa Świata odbywały się w dniach 9 czerwca 9 lipca 2006 w Niemczech. Wtedy udział wzięły 32 drużyny i rozegrano 64 mecze. Tytuł Mistrza Świata zdobyły Włochy, pokonując Francję w rzutach karnych 5-3. Trzecie miejsce należało do Niemców, którzy pokonali Portugalię 3-1.
Dla Polski ten mundial nie wypadł zbyt dobrze, co już mogliśmy poczuć w meczach towarzyskich. Polska nie wyszła z grupy, zajmując trzecie miejsce. Prawa transmisyjne należały do Polsatu, który na antenach sportowych wyemitował wszystkie 64 mecze, z czego 32 na głównym Polsacie. Numer 1. Mistrzostwa Europy w piłce nożnej 2008. Ta impreza sportowa była dla Polski szczególna, gdyż to były nasze debiutanckie Mistrzostwa Europy. Odbyły się one od 7 do 29 czerwca 2008 roku w Austrii i Szwajcarii. Udział wzięło 16 drużyn i rozegrano 31 meczów. Tytuł Mistrza Europy zdobyła Hiszpania, pokonując Niemcy 1-0, a trzecie miejsce zajęła Turcja i Rosja. Polska niestety nie wypadła zbyt dobrze jak na pierwszy raz, ponieważ zajęła ostatnie miejsce w fazie grupowej. Do historii przeszła wtedy słynna afera z Howardem Webbem w czasie meczu z Austrią. Wszystkie mecze transmitował Polsat Sport Extra, natomiast 27 na żywo pokazał główny Polsat. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Przedstawiłem wam 20 imprez sportowych transmitowanych przez Polsat Sport. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia. Cześć.